Program przeznaczony jest dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, sceny nagości oraz więcej takich fajnych rzeczy. Czujcie się zachę ostrzeżeni. Transformers Legacy Evolution Deluxe Class Animated Prowl. Figurka, na którą się napaliłem równie mocno jak na plakaty z Jennifer Lopez. Jednak zdjęcia nie pokazują wszystkiego, a z tym jest jak z dziewczynami na randkach. To, czego nie widzimy, to chcielibyśmy zobaczyć najbardziej. Transformers Animated to seria, która mogła się pochwalić moim zdaniem jedną z najlepszych linii zabawek. Dzisiejsze dzieło to próba zmierzenia się z tym lub ewentualnie zniszczenia kultu przeszłości jak Disney z uniwersum Marvela. Tryb maszynki do produkcji warzyw wygląda jak klasyczna aparatura do sprawnej depopulacji. Niestety z boku wystają dziury na wylot, wielkie jak w zeznaniach podatkowych prezesa Orlenu, które można by z łatwością wyeliminować, gdyby tylko projektant wyjął łeb z dupy księgowego. Narośl na tylnym kole sprawi, że podjechanie pod głupi krawężnik urośnie do rangi zaawansowanego questa wyciągniętego rodem z gier R P G. Te purchle na kołach to nie do końca sprawne siur i keny, które nie tylko upośledzają kręcenie się tylniego koła, ale i pasują tylko do jednej ręki. Dlatego mamy aż dwa. Tego drugiego to my sobie możemy wsadzić w dół organizer z akcesoriami. Te złote wstawki wpasowywują się tu idealnie, jak wódka w wigilijny stół. Tryb robota wygląda fenomenalnie i jak się tak na niego jopię, to się zastanawiam, dlaczego z tego nie da można by wyklepać Remoldu R C. Na pewno łatwiej byłoby kształt figurki utrzymać. Najwięcej charakteru nadaje słytaśny pysio, który wygląda zupełnie jak u upośledzonego Pokemona. Różniące się od siebie dłonie to dość dziwny zabieg. Jedna do trzymania siur rekinów, a druga do podtrzymywania kolegom. Więc jak mawiają Angole, siur siur. Napiszcie mi w komentarzach, czy ta figurka też wam się podoba, czy macie na nią wywalone jak palacz na obrazki na paczkach fajek. Z akcesoriów to dwa, siurek inny i nostalgia kupującego. Do nabycia na Dystrykt Zero, Zjebaju, Allegro, z Amazonie, AliExpress. Czas start i udanego polowania! Jeżeli wam się spodobało, zapodajcie mi komentarz, subika, wciśnijcie mi lajka. Dla was to tylko kliknięcie, a dla mnie wielkie osiągnięcie oraz paliwo na nowe filmiki.